Proszę bardzo.
Dzień dobry, Miłosz Kłeczek, TVP Info. Panie marszałku, pan wielokrotnie powtarzał, że nie ma sobie nic do zarzucenia i że jest pan niewinny. To pytanie, dlaczego pan nie zrzeknie się immunitetu i nie będzie udowadniał tej swojej niewinności przed sądem, tylko pewnego rodzaju maskarada ma miejsce w Senacie, bo senacka większość, w tym senatorowie Platformy Obywatelskiej, i tak rekomendują odrzucenie wniosku prokuratury i pana immunitet na pewno nie zostanie zdjęty. Czemu pan się nie zrzeknie immunitetu i nie broni swojego dobrego imienia?
Panie redaktorze, takie pytanie może pan zadać na przykład pani marszałek Gosiewskiej, której obroniono immunitet, i wielu innym członkom Prawa i Sprawiedliwości. Immunitet został wymyślony po to, aby bronić przed zakusami tej czy innej partii rządzącej przede wszystkim ludzi, którzy są atakowani z przyczyn politycznych. A ja, mając głębokie przekonanie i mogę to stwierdzić z całą odpowiedzialnością, że jestem niewinny, czuję się atakowany i oczerniany między innymi przez pana stację z tej jednej przyczyny, że zostałem marszałkiem Senatu Rzeczpospolitej, bo gdy byłem senatorem, nic takiego nie miało miejsca. Gdyby iść tokiem pana myślenia, to te immunitety by trzeba zlikwidować w ogóle, bo po co one by były? Immunitet ma bronić polityków po to, żeby nie podlegali działaniom politycznym, tylko bezstronnym działaniom wymiaru sprawiedliwości. A jeżeli pan uważa, że ten wymiar sprawiedliwości, a zwłaszcza prokuratora, jest bezstronna, to przypomnę panu sprawy choćby Pegasusa, pana Giertycha, pana prezydenta Kwaśniewskiego i innych, więc po to jest immunitet. Nie, nie będę.
Przecież osoby, które pokazują twarz, które nie ukrywają swojego nazwiska, przed kamerami również Telewizji Polskiej występowały i twierdziły, że wręczały panu pieniądze, łapówki, korzyści majątkowe.
Część tych osób już mnie przeprasza w wyniku wyroków sądowych. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo. Dziękujemy bardzo. Już rozpoczyna się posiedzenie. Dziękujemy. Do widzenia.